Cześć, witam Was w kolejnym motovlogu. Dzisiaj będzie krótko, chociaż miało już nie być. Yy, nakręciłem jeden special odcinek, będzie na temat troszeczkę zimy. A dzisiaj ten, który już był obiecany jakiś czas temu. Słuchajcie, będzie to na temat zimowania motocykla. Yy, no i w zasadzie będzie dosyć krótko i na temat, dlatego zaczniemy od razu. Zapraszam. A więc tak, yy, przygotowanie motocykla do sezonu zimowego. Od czego trzeba zacząć? Trzeba zacząć od tego, że motocykl musi być umyty, wysuszony i zakonserwowany. I na koniec przykryty czymś, co jest przewiewne, co nie będzie utrzymywało wilgoci pod spodem. Także zdejmiemy sobie tą całą osłonę materiałową, ten cały materiał, który jest na motocyklu, i zaraz opowiemy sobie troszeczkę więcej. Pozbyliśmy się materiału, który przykrywał nasz motocykl. Teraz możemy powiedzieć parę słów. Zaczniemy od pierwszej rzeczy. Pod siedzeniem, jak wiecie, znajduje się co? Akumulator. Akumulator został wyjęty i leży w ciepłym miejscu w domu, mimo że jednak tutaj temperatura nie jest jakaś specjalnie yy, ujemna, przynajmniej teraz. To jednak zdecydowanie lepiej byłoby pozbawić akumulatora motocykl i trzymać ten akumulator w ciepłym miejscu, suchym w miarę, yy, tak żeby nie było problemu rozpocząć sezon, proszę Was, z włożeniem akumulatora w odpowiednie miejsce, podpięciem go. Pamiętamy, podpinamy najpierw minus, później dopiero yy, przewód dodatni, żeby nie robić tego na odwrót, yy, bo może nas zaskoczyć jakaś iskra. A tak to będzie to zrobione zupełnie naturalnie i bezpiecznie. Co dalej? Słuchajcie, motocykl mamy umyty. Ja swój motocykl do tego zakonserwowałem, czyli jest on wywoskowany i wypolerowany. Bardzo ważną rzeczą, proszę Was, jest to, by Napełnić zbiornik paliwa pod korek. Także nie zostawiajmy troszkę paliwa w zbiorniku, nie zostawiajmy pół zbiornika, zatankujmy go pod korek. Ano proszę Was, dlatego, że różnica temperatur będzie, spowoduje to, że zbiornik nam się będzie pocił yy, i paliwo nam się będzie skraplać, będzie się destylować na nowo, tak jakby w zasadzie. Yy, może się ono rozwarstwić, czyli no, straci swoje właściwości, nie będzie takie, jak być powinno. Oczywiście będzie je można później wymieszać i tak dalej, ono jak będzie odstane, yy, to, to, to wszystko wróci do normy. Natomiast wiadomo, że chcielibyśmy zacząć sezon jak najszybciej, bez problemów, więc zatankujcie po prostu motocykl pod korek, a problemów w zasadzie nie powinno być. Kolejna sprawa, tylko tutaj zdejmiemy blokadę, bo blokada jest na koło założona w razie, w razie czego ona jest z alarmem, jak słychać. Ok, pozbawiliśmy się, pozbyliśmy się blokady. Teraz tak, spójrzcie na to. Przednie koło wisi w powietrzu. Tył również wisi w powietrzu. Po co? Prosta sprawa. Wisi to wszystko w powietrzu, motocykl jest postawiony na klockach, jak, jak, jak zapewne zauważyliście. Tylko dlatego, żeby opony nam się nie odkształcały, żeby nie było efektu flat na dole, a może i na górze, jak się później przetoczy. Yy, Tutaj chodzi o bezpieczeństwo, jak wiadomo. No, jeżeli uszkodzimy, uszkodzimy opony, po pierwsze będziemy musieli je wymienić, a po drugie, jeżeli tego nie zrobimy, narażamy siebie i innych na niebezpieczeństwo, na, na, na wypadek, no, krótko mówiąc. Słuchajcie, wracając do, do opon, yy, ja je natrysnąłem specjalną pianką yy, celem yy, tego, by one nie pękały. Pamiętajcie, żeby utrzymywać odpowiednie ciśnienie yy, w oponach. No i w zasadzie tak powinien być motocykl przygotowany Do tak zwanego zimowania. I, i nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii, trzeba po prostu pamiętać, żeby umyć, wypolerować, nawoskować, przygotować wszystkie elementy metalowe żeby na, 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 na wilgoć, którą mamy w zimie. Pamiętać o oponach, podnieść motocykl do góry i na koniec przykryć go jakimś przewiewnym materiałem, żeby nie gromadził, nie gromadziła się wilgoć. I to w zasadzie tyle. Tak przygotowany motocykl na wiosnę, zapinamy akumulator, odpalamy i cieszymy się jazdą. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam Adama, pozdrawiam Kodę, pozdrawiam Markusa, Pitstopa, Unique Silvera i wszystkich motovlogerów oglądających mój kanał. Pozdrawiam również wszystkich widzów, życząc wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.